Witam wszystkich, z tej strony Artur. Dzisiaj mam e, kolejną teorię z Miraculum Biedronka i Czarny Kot. Bardzo przepraszam, e, że mnie dosyć długo nie było, ale byłem chory, bardzo za to przepraszam. A teraz przejdźmy do teorii, według której, która brzmi: Gabriel Agreste jest opętany. Prawdziwym złoczyńcą jest... I tutaj zaczynamy teorię. Otóż prawdziwym złoczyńcą może być Viperion. I dlaczego? Już wyjaśniam. Nie dziwi was to, jak się zachowuje Gabriel, no bo popatrzcie, tak nagle znienacka jest jakiś taki bardziej doświad- bardzo doświadczony w byciu złym. Dodatkowo może przyjechać bardzo długo w formie, w formie użytkownika Miraculum bez żadnego treningu, bez żadnej wiedzy, tylko z książką. Nie mówiąc o tym, że potrafi e, używać mocy kontrolujących nawet kwami, nawet e, nie będąc w formie władcy ciem, no właśnie. Istnieje możliwość, że może być przez kogoś opętany. Tylko chodzi, pytanie przez kogo, no właśnie. Może być przez Lukę. I tutaj już wyjaśnię. I teraz jeszcze inne dodatki, jakby sam fakt, że jednak Gabriel dziwnie się zachowuje, na przykład z jednej strony na przykład przy Adrianie się do niego przytula i się bardzo martwi też o stan Natalii, ale z drugiej po prostu też próbuje ożywić, czy nie ożywić, ale uzdrowić swoją żonę. A z drugiej bredzi i gada jakieś głupoty, że, że niby chce uzdrowić swoją żonę, a jednak chce przejąć władzę nad światem, co jest dziwne. Po co mu władza nad światem, skoro może mieć swoją żonę z powrotem? No właśnie, nie mówiąc o jego śmiechu, o jego dziwnej twarzy jak jakiejś osoby opętanej, na przykład co jest pokazane w odcinku pierwszym sezonu drugiego. No właśnie, wiele wskazuje na to, że Gabriel może być opętany przez obcą siłę. I tak, przez kogo? No właśnie, tutaj dochodzi mu pomysł. Moja teoria, przez Viperiona. Dlaczego? No właśnie, niby wydaje się być, że Luka jest miły i tak dalej i tak dalej. No właśnie, ale dla mnie jest zbyt dziwny, zbyt miły i zbyt doskonały. Przy czym, kto powiedział, że jako użytkownik Miraculum musi być tym dobrym, co? No właśnie, równie dobrze może być sekretnie szefem Władcy Ciem, albo nawet w ogóle używać Władcy Ciem jako marionetki. Dlaczego? Już wyjaśniam. Otóż węże, jak innym razem wspomniałem, są symbolem zła i demonów w wielu religiach, a mocą demonów jest opętanie, taką bardzo silną, więc istnieje możliwość, że mocą Luki właśnie jako Viperiona może być właśnie tak e, moc opętania. I tak, jakby nie patrzeć, jego broń jest harfa, e, Co, je, co jest, która e, harfa jest swego rodzaju bronią mentalną, bo jednak jest to instrument muzyczny, więc można się odnosić od razu do opętania, bo jednak harfy bardzo często towarzyszą satyrom i tym podobnym istotom, na których prawdopodobnie wzorowany jest szatan, na którym prawdopodobnie są wzorowane demony, co tylko pogarsza sprawę. Dodatkowo nie zapominajmy też o tym, że sam instrument też może służyć do różnych celów, między innymi do uwodzenia, a także do zachwycania odbiorcy, więc może też służyć prawdopodobnie moc w ogóle Luki, jaką może być właśnie opętanie, właśnie może mocą Luki może być opętanie. Zauważcie, że, zauważcie bowiem, że Luka bardzo szybko zjednał sobie serce Marinette, mimo że ta wcześniej była zakochana w Adrienie i nadal w nim jest, ale jednak coś też czuje do Luki. No właśnie, gdyby się okazał zły, to mogłaby Marinette go znienawidzić i, mia, i miałaby szansę Adrienette zakwitnąć nareszcie, wreszcie. Przy czym, e, tak, e, i właśnie tutaj pojawia się właśnie moja teoria, że Luka może używać Miraculum Węża, żeby kontrolować e, ruchy e, Władcy Ciem, a nawet e, jego umysł e, i po prostu można powiedzieć, że dusza Gabriela znajduje się w środku jego ciała uwięziona e, jakimiś łańcuchami, a Luka pojawia się w jego głowie jako taki sadystyczny, zielony, taki świecący na zielono sadystyczny zły grymas z takim robotycznym głosem. Przy czym dlaczego miałby Luka mieć wszystkie te moce? No właśnie, to tak, otóż Luka mógł być uczniem mistrza Fu, nie wiem, powiedzmy kilka lat temu, no nie, został wykopany za zrobienie demolki i mógłby przez to mieć wiedzę na temat różnych rzeczy z Miraculum. I tak, yy, po prostu mógłby być przez to, to było bardzo ciekawe. No wiecie, kolejny młody wojownik, no wiecie, jak fajnie było, gdyby Luka był złoczyńcą. No, fa no, no wiecie, kolejny nastoletni, no wiecie, no wiecie, nastoletni wojownik, który nagle bum staje się zły, taki młody nastoletni wojownik, który nagle bum staje się, który nagle bum staje się zły, e, ponieważ powiedzmy coś nie wychodzi, nie udaje mu się coś, staje się agresywny i staje się zły, na przykład e, Tai Lung, e, Garu albo Moro. No i ogólnie rzecz biorąc, e, Luka może wykorzystywać ciało Gabriela do własnych celów, bo sam na przykład mógł dostać jakieś traumy i sam stał się zły. I dlatego po prostu też o coś jest taki zły, ponieważ tak naprawdę jest tylko marionetka stworzona przez Luka, a Luka mógł dostać w dzieciństwie jakieś traumy i stał się zły, na przykład jego ojciec mógł zginąć na wojnie, kiedy był mały i on popadł w traumę, był małym dzieckiem i mógł przez to stać się zły, trochę jak Harumi, która też straciła rodzinę, kiedy był, kiedy była mała, kiedy była dzieckiem, więc też jest możliwość, że Luka też mógł oszaleć z tego powodu i wykorzystuje ciało Gabriela, Władcy Ciem, właściwie w formie superzłoczyńcy jako yy, z, jako, z, jako jelenia, yy, pionka, zwykłego kretyna, taką marionetkę, takiego pieska, takie zwierzątko, że móc zdobyć Mirakulu, Mirakula, jednocześnie być może albo żeby ożywić ojca, albo żeby przejąć władzę nad światem, albo i to, i to. A Gabriela używa, bo prawdopodobnie, no wiecie, no zwyczajnie też yy, uważa, że ma szansę, Gab uważa, że ma szansę z nim Gabriel współpracować, ponieważ yy, on jednak yy, bardzo tęskni za żoną Emilii i mógł, mógł to właśnie Luka wykorzystać. Przy czym nazwa Silencer jako jego forma jest taka dość mroczna, jakby uciszacz, czy tłumik to jest po angielsku, a to mi się kojarzy z cisza, uciszaczem jakby, więc też to może być znak tego, że Luka jest właśnie takim mrocznym panem, czy mrocznym paniczem, czy mrocznym panem. A w ostateczności też y, może po prostu używać właśnie ciała, Lu- ciała Gabriela, żeby móc osiągnąć swój cel, y, jednocześnie dzieląc się z nim swoją wiedzą. I dlatego Gabriel jest taki mądry, jednocześnie ma taki wredny charakter właśnie przez Lukę, i całą wiedzę kontroli kwami, kontroli ludzi i to wszystko ma dzięki temu, że jest tak naprawdę marionetką kontrolowaną, opętaną przez Lukę, czyli Viperiona, czy, czy jakbym go nazwał Lord Viperion, yy, i tyle w temacie. Tyle na razie mam wskazówek na tą e, teorię. Jeszcze raz przepraszam za moją nieobecność w puszczeniu tylko filmików, klipów z różnych tam seriali, ale byłem chory, więc to jest, to był problem. W każdym razie subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, łapki w górę, cześć.